Możemy powiedzieć, że najtrudniejsze czasy dla rynku O Z E mamy już za sobą. Wszystkie działania, zarówno po stronie podmiotów, jak i po stronie rządowej, pokazują, że wyciągamy lekcje z przeszłości i wejście w system akcyjny zapotrzebowania na energię z O Z E, uważamy, że zagwarantuje stabilne i bezpieczne funkcjonowanie zarówno instytucjom finansowym, jak i podmiotom realizującym te przedsięwzięcia. Jako Bank Ochrony Środowiska jesteśmy bardzo otwarci na kolejne projekty. Na kolejne projekty realizowane w ramach projektów odnawialnych źródeł energii z zakresu fotowoltaiki, ale też i innych systemów, które w ramach naszego państwa, naszych preferencji będą pozwalały na zrealizowanie wydatków energetycznych, tych wyrobów energetycznych na poziomie oczekiwanym przez Unię Europejską. Jako bank pierwszego wyboru przy realizacji projektów z zakresu odnawialnych źródeł energii, z zakresu ekologii, jesteśmy tutaj otwarci na współpracę, a jednocześnie nasz główny akcjonariusz Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, w ramach którego są instrumenty preferencyjne wspierające rozwój tego typu przedsięwzięć, gwarantujemy kompleksowe rozwiązanie dla inwestorów. Także system akcyjny, e, współpraca z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska oraz otwartość polskich przedsiębiorców i polskich firm na wejście w realizację projektów z zakresu O Z E to gwarancja sukcesu i spełnienia warunków wynikających z narzuconych przez Unię Europejską norm. Zawsze są dwie szkoły. Jedna mówi, że rynek rozwiąże sprawę, a druga szkoła mówi, że bez odpowiedniego impulsu ze strony państwa, bez takiego mentorskiego czy też ojcowskiego podejścia i pilnowania nie ma rozwoju danej branży, która, no nie ukrywajmy, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, jest branżą dosyć specyficzną, a przez to może być postrzegana jako trudna. Jestem zwolennikiem em, konstrukcji mieszanej, czyli zostawić podmiotom, przedsiębiorcom, a głównie w ramach O Z E są to, pamiętajmy, duże podmioty stabilne finansowo, duże podmioty państwowe. Jestem zdania, żebyśmy zostawili to tym podmiotom, natomiast w momencie, kiedy występują jakieś perturbacje, wtedy w sposób odpowiedzialny interweniować, ale tak jak już powiedziałem, na zasadzie odpowiedzialnej, stuprocentowe pozwalającej na pomoc w danym momencie, a nie powodując niepotrzebne wydatki po stronie budżetu państwa.
W tej chwili mamy do czynienia z repolonizacją banku i wiele instytucji finansowych, również nie tylko Bank Ochrony Środowiska, ale również P K O B P, P K O S A, Bank Gospodarstwa Krajowego, to są banki, które finansowały właśnie realizację przedsięwzięć w ramach farm wiatrowych. Tak jak powiedział prezes Pietraszkiewicz ze Związku Banków Polskich, ten portfel to było ponad jedenaście miliardów złotych, z czego Bank Ochrony Środowiska miał wysoki udział, ponad dziesięcioprocentowy. Było to ponad dwa miliardy złotych. Także tutaj można powiedzieć, że prawie dwadzieścia procent udziału tego rynku znajdowało się u nas, ale to u nas były zgromadzone te kompetencje i wiedza z zakresu po pierwsze realizacji tych projektów, a po drugie z zakresu gwarancji, że ten produkt jest bezpieczny i realizowany w sposób odpowiedni i kompetentny.